Badania pokazują, że propolis zabija dwadzieścia jeden bakterii, dziewięć rodzajów grzybów pasożytniczych i trzydzieści różnych typów wirusów. Propolis jest uważany za najsilniejszy znany lek przeciwinfekcyjny i jest silnym, naturalnym środkiem do zwalczania infekcji dróg oddechowych. Tym samym propolis jest doskonałym środkiem przeciwwirusowym i przeciwzapalnym, stymuluje tworzenie przeciwciał i jest niezwykle przydatny we wzmacnianiu układu odpornościowego. Niektórzy twierdzą, że propolis jest nawet lepszy niż miód. Najpierw przyjrzyjmy się, czym jest propolis. Propolis to naturalny klej, który pszczoły wytwarzają z żywicy zebranej z pąków i młodych gałęzi wiśni, czereśni, topoli, brzozy, jodły, świerku, olchy. Przeciwgrzybiczne, bakteriobójcze i bakteriostatyczne działanie propolisu zapobiega chorobom pszczół i chroni ul przed pleśnią. Według przedstawicieli Apiland propolis jest skuteczny w leczeniu co najmniej dwustu chorób. Oto jak. Wspomaga gojenie oparzeń. Propolis stymuluje regenerację tkanek dotkniętych skaleczeniami, ranami, a zwłaszcza oparzeniami, jednocześnie przyspieszając regenerację zdrowych komórek. W przypadku oparzeń propolis ma działanie dezynfekujące, lecznicze i przeciwbólowe. Zaleca się aplikować go zewnętrznie na uszkodzoną skórę. Zwalcza zaburzenia żołądkowo-jelitowe. Do niedawna wrzody i zapalenie żołądka były rzadkie, ale dziś stały się poważnym problemem dla tych, którzy mają złą i niezrównoważoną dietę, piją dużo kawy, spożywają alkohol, dużo palą, nieregularnie śpią i są zawsze zestresowani. Do tego wszystkiego dochodzi bakteria Helicobacter pylori, która jest odpowiedzialna za większość wrzodów żołądka. Propolis to naturalny środek na wrzody i zapalenie żołądka. Propolis znany jest jako jeden z najsilniejszych naturalnych antybiotyków. Działa przeciwzapalnie, przeciwskurczowo, reguluje wydzielanie soku żołądkowego i pomaga leczyć zmiany chorobowe błony śluzowej żołądka. Wzmacnia system odpornościowy. Ze względu na bardzo złożony skład propolis stymuluje tworzenie przeciwciał i sprzyja wchłanianiu składników odżywczych w organizmie. Zawiera antybiotyki roślinne oraz wiele pierwiastków chemicznych niezbędnych do zachowania zdrowia organizmu człowieka. Flawonoidy, węglowodany, witaminy A, C, E, P, P i składniki kompleksu witamin B. Pierwiastki śladowe. Leczy przeziębienia i ból gardła. Propolis może zapobiegać i naturalnie zmniejszać przeziębienie, które zwykle obejmuje drażniący ból gardła. Nie jest to zaskakujące, biorąc pod uwagę właściwości przeciwbakteryjne i przeciwzapalne propolisu, który skutecznie zwalcza wirusy i zapobiega ich objawom. Ten naturalny środek jest również polecany w leczeniu zapalenia gardła, krtani i migdałków.
Rozwiązuje problemy w jamie ustnej. Ochronne, dezynfekujące i przeciwzapalne działanie propolisu sprawia, że jest on niezastąpiony w leczeniu wrzodów, zapalenia dziąseł, ropni zębów, paradontozy czy łagodzeniu bólu dziąseł i zębów. Dodatkowo propolis ze względu na swoje właściwości antybakteryjne działa dezynfekująco na jamę ustną, zapobiega tworzeniu się płytki bakteryjnej, chroniąc tym samym przed próchnicą. Zapobiega i leczy zapalenie ucha środkowego. Właściwości przeciwbakteryjne propolisu zostały wykazane w różnych badaniach, które potwierdziły jego zdolność do zapobiegania kilku typom infekcji, w tym infekcjom ucha środkowego. Na przykład badanie z udziałem grupy stu dwudziestu dwóch dzieci w wieku od pierwszego roku życia do pięciu lat wykazało, że stosowanie propolisu z cynkiem może znacznie zmniejszyć ryzyko nowego zapalenia ucha środkowego. Leczy opryszczkę. Ze względu na swoje właściwości przeciwbakteryjne, przeciwbólowe, przeciwzapalne, leczenie propolisem przyspiesza proces gojenia i redukuje owrzodzenia opryszczkowe. W takim przypadku zaleca się nakładanie nalewki z propolisu na dotknięty obszar dwa trzy razy dziennie. Mam nadzieję, że przekonałem Cię, że propolis to prawdziwy skarb dla Twojego organizmu. Napisz w komentarzach, czy kiedykolwiek spożywałaś propolis i w jakiej formie.